W dniu dwudziestego pierwszego listopada bieżącego roku w wyborach samorządowych mieszkańcy Garwolina wybiorą burmistrza Garwolina oraz piętnastu radnych Rady Miasta Garwolin. W wyborach na burmistrza Garwolina Stowarzyszenie dla Garwolina zachęca do postawienia znaku X w kratce przy nazwisku kandydata S D G, którym jest Michał Krzysztof Rękawek. dwudziestego pierwszego listopada prosimy o postawienie znaku X w kratce przy nazwisku Michała Krzysztofa Rękawka. W wyborach do Rady Miasta Garwolin wybierzemy piętnastu radnych. Garwolin jest podzielony na pięć okręgów wyborczych. W każdym z nich wybierana jest różna liczba radnych. Najwięcej radnych jest wybieranych w okręgu wyborczym numer jeden. W tym okręgu wybieramy czterech radnych. Okręg ten obejmuje swoim zasięgiem między innymi ulice Jagodzińską, Żwirki i Wigury, Staszica, Szkolną, Wolną, Kuśnierską, Kościelną, Spacerową, Radosną, Sportową, Olimpijską, na ulicy Kościuszki numery parzyste oraz Budzeń i Leszczyny. W tym okręgu Stowarzyszenie dla Garwolina zachęca do postawienia czterech znaków X w czterech kratkach przy nazwiskach wszystkich czterech kandydatów Stowarzyszenia dla Garwolina, ponieważ z tego okręgu wybieranych jest czterech radnych i każdy mieszkaniec może oddać cztery głosy w wyborach na radnych Rady Miasta Garwolin.
Okręg wyborczy numer dwa. W tym okręgu wybieramy trzech radnych. Okręg ten obejmuje osiedle Zarzecze, Zawady, Aleje Legionów, Wiejską, Polną, osiedle Koszary, osiedle Rataja, Dobrą, osiedle Działki oraz osiedle przy ulicy Beethovena. W tym okręgu Stowarzyszenie dla Garwolina zachęca do postawienia znaku X w trzech kratkach przy nazwiskach wszystkich trzech kandydatów Stowarzyszenia dla Garwolina. W tym okręgu Komitet Wyborczy S D G wystawia Jędrzejczaka Józefa Tomasza, Mazurka Krzysztofa Józefa oraz Rękawka Michała Krzysztofa. Każdy mieszkaniec tego okręgu ma możliwość wyboru trzech radnych Rady Miasta Garwolin. Stowarzyszenie dla Garwolina zachęca do oddania głosu na wszystkich trzech kandydatów stowarzyszenia. Okręg wyborczy numer trzy. W tym okręgu wybieramy również trzech radnych. Okręg ten obejmuje swoim zasięgiem tak zwany Stary Garwolin, ulicę Długą, Senatorską, Nadwodną, Wyszyńskiego, Kościuszki, numery nieparzyste od jeden do dwudziestu pięciu oraz ulicę Targową, Narutowicza, Sienkiewicza, Przechodnią, Bajkową i Baśniową. W tym okręgu Stowarzyszenie dla Garwolina zachęca do postawienia znaku X w trzech kratkach przy nazwiskach wszystkich trzech kandydatów S D G. W tym okręgu Komitet Wyborczy Stowarzyszenia dla Garwolina wystawia do Rady Miasta Dobrowolskiego Andrzeja, Jańca Marka i Lasotę Roberta. Każdy mieszkaniec może oddać trzy głosy, wybierając trzech radnych Rady Miasta z tego okręgu. Stowarzyszenie dla Garwolina zachęca, aby te trzy głosy oddać na kandydatów Stowarzyszenia dla Garwolina. Okręg wyborczy numer cztery. W tym okręgu wybieramy dwóch radnych. Komitet Wyborczy Stowarzyszenia dla Garwolina wystawia tylko jednego kandydata, Brzozowskiego Tomasza, oraz popiera Krzysztofa Mianowskiego, który startuje z własnego komitetu. Tak więc Stowarzyszenie dla Garwolina zachęca do postawienia znaku X w dwóch kratkach.
przy nazwisku kandydata S D G Brzozowskiego Tomasza oraz przy nazwisku kandydata popieranego przez S D G Krzysztofa Mianowskiego. Okręg wyborczy numer cztery obejmuje swoim zasięgiem ulicę Polską, Mazowiecką oraz przyległe ulice, ulicę Jana Pawła drugiego, osiedle Stacyjna, osiedle przy ulicy drugiej Armii Wojska Polskiego oraz ulicę Kościuszki, numery nieparzyste od numeru dwadzieścia siedem do numeru czterdzieści dziewięć. Okręg wyborczy numer pięć. W tym okręgu wybieramy trzech radnych. Stowarzyszenie dla Garwolina wystawia w tym okręgu dwóch kandydatów: Michalika Sławomira Stanisława i Krawczyka Dariusza Wiktora. Zachęcamy do postawienia znaku X w dwóch kratkach przy nazwiskach obydwu kandydatów Stowarzyszenia dla Garwolina. Okręg wyborczy numer pięć obejmuje swoim zasięgiem osiedle Romanówka, osiedle Kościuszki oraz ulice Warszawską i Zamojską. Twój głos może odmienić Garwolin. Dnia dwudziestego pierwszego listopada zapraszam do wzięcia udziału w wyborach samorządowych na burmistrza miasta Garwolina i radnych Rady Miasta oraz do oddania głosu na kandydatów Stowarzyszenia dla Garwolina.